Sama kabina, jeśli chodzi o to, co to jest za marka w ogóle? MAN i Volkswagen. Witam Was na kolejnej wyprawie. Ze mną Jan z Wypraw na Janka, który był tutaj wcześniej i mówi, że już sporo się zmieniło.
Który był tutaj wcześniej i jest w szoku. Tu bardzo dużo aut brakuje.
Aż tak?
Tutaj był cały rząd, taki szpaler aut i były trzy maluchy obok siebie. I wzdłuż tego muru były też auta i były jakieś takie, wiesz, stare kadety, stare Ople, a widzę, że jeden Volkswagen tylko został.
No.
No, jeden Golf i nic więcej. No i dobra, w ramach filmu no to mamy jeszcze dwie ciężarówki albo trzy i autobus.
Słabo.
I niestety warsztat samochodowy też widzę, że jest w dużo gorszym stanie niż był, bo chyba nawet nie ma do niego wejścia z tej strony.
No dobra, zobaczmy tak czy inaczej. Kilka maluchów, tak?
No.
Ale widać ślady opon, czyli jakiś czas temu ktoś tutaj rzeczywiście podjechał ze sprzętem i zaczął to wszystko zabierać. Pytanie, czy właściciel, czy ktoś inny.
A, tu jeszcze jeden na boku leży. On tak leżał, pamiętam.
A, rzeczywiście, zaraz przejdziemy do niego. O, zobacz. Dobra, siłowniki nie działają. No, wnętrze wyprute.
I tu w środku mogłyby być zwłoki. To faktycznie byłby początek, dobry początek filmu.
Nie wiem, czy taki dobry.
Tutaj chyba jeden dopiero niedawno został zabrany, bo po reszcie już są, odrodziły się te krzaki.
Tak. Tutaj jeszcze jest takie miejsce.
No.
Czyli minimum dwa auta jeszcze były, minimum.
Minimum niedawno by dwa auta, bo tutaj było z tego z 20 sztuk.
Dobra, słuchajcie, no słabo to wygląda. Auto ma przebieg <clears throat> 55 297 tylko. Bardzo mało, słuchajcie. A jest po prostu w stanie tragicznym. <clears throat> Opony zostały zdjęte, silnik wymontowany z tego co widzę. To no wiele tutaj nie zostało.
Wnętrze wygląda lepiej jak w mojej Hondzie teraz.
<laughs> Tutaj przynajmniej ładne kwiatki są.
Naturalny odświeżacz.
Tak, a u ciebie...
Masz pokrzywy.
O. A u ciebie tak nudno. Niefajnie.
I to można jeść.
Że ci postawię hot doga na stacji czy coś. <laughs> Siedzenie. Tak. Część siedzenia, robaczki są. Tak, kanapa. Co to, słuchajcie, jest za auto?
Jest nawet rejestracja. Ej, spójrz na to. Widzicie, co jest za szybą? Słuchajcie, zaczął rosnąć. Drzewo zaczęło rosnąć w środku. I ono tędy wychodzi.
No i tak, no fajnie to poszło.
Ale jazda, ty.
Może być, że dlatego tego auta nie wzięli, bo to już <laughs> mieliby trochę zabawy z ciągnikiem, żeby to...
No. Ale słuchajcie, ale natura, jak widzicie, sobie radzi świetnie w takich sytuacjach.
Ale auto jakieś takie bardzo specyficzne.
Słuchaj, kombiak na pewno. I co ten... Także silnika nie ma. Nie ma przedniej szyby.
No z wnętrza
Co, ja postaram się zerknąć do środka. Uff. Tak, widać to drzewo. Mam nadzieję, że to widzicie dobrze. Co to jest za marka? Oj, czekajcie.
ciężko będzie w ogóle po czymkolwiek poznać, bo znaczka na pewno żadnego tutaj nie będziesz miał. Jedynie po kształcie. Ale to też chyba mi się wydaje, że może być jakiś stary Opel.
Kurde, może być. No słuchajcie, jeśli ktoś wie, niech napisze w komentarzu, co to jest za model. Z tego co widzę, ładowność 1 tona?
Ale to chyba na ośkę.
Możliwe. Słuchajcie, no miał windę, platformę tą ruchomą. W tej chwili no głównie Desperadosy przewozi. Z tego co widzę, Desperadosy, słuchaj, ale one są, datę ważności miały do maja 2022. Mamy, ej słuchaj, przecież to są stare te meble.
Wiesz co, może to służyło auto do jakichś przeprowadzek.
Może, albo ktoś chciał, wiesz, wywieźć coś. Tylko nie wyszło.
Albo ktoś wywoził z urbexu meble stare.
<laughs>
Albo ścianki. Kosiarka od razu brał.
Ta. No nie wiem, jaki był tutaj cel, ale meble gdziekolwiek miały jechać, nie dojechały. Zerkniemy do kabiny. Sporo śmieci. Ciekaw jestem. O, tutaj patrz. A, tył. Sankei Eltra. Tu jest przód. Dwukasetowy. O. Tak, kiedyś to był wypas. A tutaj zobacz, mamy licznik energii. Wyrwany ze ściany.
Chyba nie działa.
Lodóweczka. Ona tu była tutaj? Wcześniej?
O, ja to na lodówkę to uwagi nie zwracałem.
O kurde. Co, jest kama, jest jakieś elita jogurtowa. Margaryna. Czy znajdziemy datę ważności? To mnie ciekawi. Pewnie była na pokrywce. Sama kabina. Sama kabina, jeśli chodzi o to, co to jest za marka w ogóle? MAN i Volkswagen. MAN Volkswagen? Okej, mam dysonans. To MAN czy Volkswagen w końcu?
O! Ty, to jest ten do... Nie ten tachometr?
No, może i tachometr.
Przypadkiem? Kurde. Nie. Metry, stopy. To jest czujnik. Chyba cofania.
A, taki wiesz, starodawny jeszcze.
Tak, tak, bo...
BAT 3000. No można by to było wygooglować.
Aha, ale są tutaj podane te odległości. Ej, zobacz tutaj.
No to położyłem przed chwilą tutaj.
Aha. 98 rok. Pięciogroszówka. Tak. Jaki przebieg?
Jaki odświeżacz powietrza i wbudowany w ten, w kokpit.
Okej.
A nie, to jest filtr powietrza, przepraszam.
A filtr. Czekaj, 23, 237 313. Taki przebieg miało to auto. No i już dalej nie pojedzie, niestety.
No bo swoim złomem zatrasowałeś drogę i nie mogę wycofać, panie.
<laughs> Bo nie działa ci cofania, czujnik. Grundiga radyjko, raczej nie odbierzesz już niczego. <laughs> To psują ty.
Już jest naprawione. <laughs> Tu miałeś rączkę, jakby cię poniosło.
Pokaż. Okej, rzeczywiście. Najgłośniejsze ever. Krzyżyk?
No, jest krzyżyczek. Panie, nie odsuń się pan, bo mi się sypie to.
Ło, całe to siadło. Cała kabina siadła, poniosła się, kiedy ty wysiadłeś. O czymś to świadczy. Mniej hot dogów trzeba jeść. Dobra, słuchajcie, tak wyglądała praca, ale słuchaj, kierownica to jest po prostu, no nie wiem, jak dużo hawajska. <laughs> Tak przyrównam to. A co to jest za buteleczka? Jakaś przyprawa?
Tam tabasco chyba jest.
Powiem wam, ja nie wiem, sorry, jak tutaj ktoś się poruszał. Słuchaj, to jest coś po niemiecku. Nawet nie będę się wczytywać w to.
Dobrze, proszę pana. Kierunkowskazów brak, brak drzwi, pasy niezapięte.
Ta. Przez podłogę widać drogę.
To będzie 1500, no chyba że bez faktury.
<laughs> No, powiem wam, że... Ale szklaneczka w środku jest na whisky. No dobra, to auto nigdzie nie pojedzie, zobaczmy dalej, co znajdziemy. A tutaj co, jak myślisz, mieliśmy jakąś, nie wiem, nie kanał na pewno.
Może jakiś basen depo.
Może. Jest na pewno wanna, słuchajcie, narożna. Wrzucona tam. No ogólnie sporo opon. Wcześniej widziałem zdemontowane okna. Mamy, słuchajcie, bez przyczepy. Zobaczcie tylko, jak zostało to usunięte.
Chyba cięte, tak, cięte szlifierką została i cała ta naczepa, która zresztą widać, gdzie koła były, została usunięta. Pytanie tylko, Janie, czy ty wcześniej tą naczepę widziałeś tutaj? Była. Czyli ktoś po prostu na złom sukcesywnie zabiera stąd rzeczy. Numer 29. Zobaczmy do środka, jak to wygląda. W środku widzę, słuchajcie, florę. Dobra, z tej strony nie wejdę. Dobra, mamy drugą stronę i jest już lepiej. Co to jest za znaczek? Co to jest w ogóle za pojazd? 53 025 km tylko. Silnik jest w środku. Sporo brakuje.
To wygląda jak star zwykły.
Kurde, może i stary. Popielniczka jest. Zobacz, jaki uchwyt
O, to wygląda jak nasza rodzima produkcja.
drzwi. Możliwe. Korbotronik jest, ale na pewno stary. O, tak, stary. Widać, Jan ma rację. Odkurzacze, telewizory. LCD nawet się znalazł tutaj.
Tu masz ciekawostkę fajną. Coś tu zdechło.
Aha.
Przywalone kiblem.
Widzę 54 miejsca w autobusie, spory przedział bagażowy, ale niskopodłogowa wersja. Pokaż.
Jak ja tu byłem za pierwszym razem, to były wszystkie siedzenia.
O ja, żartujesz.
No i tutaj też można było sobie swobodnie usiąść.
A kiedy tu byłeś mniej więcej?
Z jakiś rok temu. I gdzieś tutaj na pasażerze mam zdjęcie, jak siedzi taki misio duży.
Aha. No misio, nie widziałem, szczerze mówiąc. No ale kurde. Zobaczcie, drewniane jeszcze. Jest tachometr, tak? Jest. Misiu jest tutaj taki mały.
No to, a może i to on nawet był. Chociaż mi się wydaje, że tamten był taki duży biały.
No nie wiem. Co to, klucze? Nie ma kluczy. Autobus. Podpisane. No zostało to nieźle ściągnięte, a te nawiewy to pamiętam. <laughs> Okej. Mechanizm otwierania drzwi. Co to jest? Jakiś klub czy co? Piłkarski. Kierowcy w latach 90. bardzo lubili ozdabiać autobusy, którymi jeździli. Zobaczcie na to. Gaza opatrunkowa, bawełniana, cena 10 tysięcy. Co to mi tutaj lata?
Że no jakiś chyba generalnie tutaj latają.
Bąk. Okej. Czy znajdziemy datę ważności? No nie, ale mu jest to raczej stara gaza.
No, podłoga drewniana już zaczyna gnić. Ja pamiętam oczywiście, <laughs> kiedy ostatnio jechałem takim autobusem, to byłem trochę niższy, ale jest nisko ogólnie. Bardzo dużo miejsc siedzących, to muszę przyznać. I aha,
Dojście do silnika tutaj jest.
tak, silnik był zawsze z tyłu. I zobaczcie, co tu zostało? Niewiele tak naprawdę. Naprawdę niewiele tu zostało. No, złomiarze nie próżnują i podejrzewam, że za jakiś czas tutaj niewiele zostanie. Więc jesteśmy na ostatnią chwilę, że tak powiem, tutaj. Ale mimo wszystko wspomnienia wracają. Słuchajcie, podróże do dziadków takim autobusem 3,5 godziny jechałem. Co tam masz?
Myślę, że jakaś książeczka, ale to jest jakieś laboratoria Stella.
Okej, po francusku?
Nic związanego. O.
Mhm. No dobra. Chodźmy dalej. No dobra, tyle zostało z autobusu. Janek jest już chyba w warsztacie, który podejrzewam także był rok temu w lepszym stanie. Słuchajcie, mamy ocieplenie, chyba wata szklana. Tu był chyba piec centralnego ogrzewania, ale go nie ma. Natomiast idąc dalej, zobacz, ktoś telewizor wywalił. Ty, ale...
Takich telewizorów było więcej. Widzę, że chociaż jeden się zachował, ale generalnie ten warsztat był w dużo lepszym stanie. Może nie był jakiś wybitny.
No.
Całego tego śmietniska nie było. Tu można było sobie swobodnie wejść. Po lewej i po prawej stronie miałeś regały i te wszystkie rzeczy były na regałach.
Co ty mówisz?
Ktoś naprawdę tu zrobił wybieranie sobie co po lepszych rzeczy.
Słuchaj, ale że w telewizorze jest wentylator, to sobie nie przypominam takiego. Ten jest marki Sony akurat, z tego co widzę. Tutaj mamy jakieś przełączniki świateł nad kabiną, nad kierowcą. Kolejna toaleta. Też pewnie ktoś wywalił. Czy to jest... Tak, słuchajcie, tarka. Stara tarka. Co ona tu robi? <laughs> Dziwne to jest, że takie rzeczy w takim miejscu. Łóżeczko składane jest. Jest regalik stary. Ogólnie takie miejsce podejrzewam kawkę, herbatkę i się przespać. Ale naprawdę spory bałagan tu jest w tej chwili. Jak mówisz, to wszystko było poukładane, a teraz jest no niezły miszmasz. Jak mówiłem wcześniej, był licznik energii, teraz cała rozdzielnia rozwalona. Co my tu mamy? Piwka 2017, Złoty Łan.
Mnóstwo, mnóstwo śmieci. Stare szafy. Tak, widujemy je w starych domach. Hełmy są, nawet kaski. Oraz, no kurde, no co tu można powiedzieć?
Że no, to jest jeden wielki nieład. I tutaj, wiesz co, ja nawet nie wiem, czy to... O, a może być tak, że te auta, które tam stały, wymontowali w bebechy od nich, wszystko to, co się nie nadawało. Tutaj te plastiki wyrzucili, reszta poszła na złom.
Może być, bo zobacz, mamy zbiornik paliwa z czerwca 94 roku, przykładowo.
No, więc, a tego tu nie było, więc mi się wydaje, że brali po kolei każde auto, wywalali to, co niepotrzebne tu, a reszta złomowała.
Nie? A reszta na złom. Tak. Przyjrzę się jeszcze temu, ponieważ widzę stare światła. Co to są za modele? O, stare kaski. O kurde. Powiem wam, z bezpieczeństwem to chyba niewiele ma wspólnego dzisiaj. Standardy się trochę zmieniły, to jest pewne. Ale ogólnie mamy tutaj stare jeszcze. To jest szklane? Nie, plastik. To jest szkło, to jest szkło. Jeszcze mamy takie kierunkowskazy i reflektory. O, Yamaha.
No. Tylko reszta by się przydała.
No, tak brakuje troszeczkę, tak 95% reszty. Są nawet łyżwy dziecięce. Słuchajcie. Część od nart, suszarka. Jest tutaj naprawdę bardzo dużo śmieci. Ja powiem, że tutaj sporą część dołożyli pobliscy mieszkańcy, ponieważ jakby nie patrzeć, jest to miejsce, w którym można bez problemu wyrzucić swoje niepotrzebne graty i nie płacić za ich wywóz. Mamy DeskJet 950C, stara drukarka HPK. No i tak jak Jan mówił, mnóstwo plastików, których na złomie się nie sprzeda, plus opony. I tyle. Została jeszcze jedna rzecz na zewnątrz do sprawdzenia. A tutaj, jak widzicie, mamy, nie wiem, czy to nie jest stary znowu, chociaż opony Pirelli nie pasowałyby do stara. Wiecie co? Wejścia do środka raczej nie będzie, ale zerknijmy sobie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że widzicie. Wszystko jest wytrzewione. Chociaż kluczyki są jeszcze w stacyjce, <laughs> ale raczej już nie odpali. Co ciekawe, mam nadzieję, że to widać, słuchajcie. Tam jest takie łóżko, dwupiętrowe łóżko. Na dole i na górze. Jak w przedziałach w wagonach starych. Naprawdę mam nadzieję, że to kamera łapie, że widzicie coś z tego, o czym mówię, ale może być ciężko. Chociaż widzę tutaj jeszcze więcej świateł jest. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o wnętrze, widzę sporo świateł od starych aut.
Nie wiem od jakiego to modelu. Made in Germany. Może Mercedes, może Volkswagen. Wcześniej widzieliśmy Volkswageny, więc podejrzewam, że od nich.
Tutaj ciekawostka jest taka, że jak byłem rok temu, to tutaj <laughs> były jeszcze drzwi.
Aha.
To było zamknięte i do środka można było zerknąć tutaj tędy tylko. I wewnątrz znajdowały się stare takie gąsiorki do bimbru.
Okej.
I widzę, że już nic z tego nie zostało.
No nie, zostało parę kierunkowskazów, reflektorów i plastikowe jakieś pojemniki, to wszystko. No dobrze, cóż mogę powiedzieć, ja się spóźniłem o rok z eksploracją tego miejsca.
No ja byłem tutaj zimę zeszłego roku, no ale niestety wtedy postanowiłem, że nie będę nic nagrywał, nie będę robił zdjęć i się okazuje, że to była zła decyzja. <laughs>
Tak bywa czasami, niestety. No jak widzicie, wszystko jest w takim stanie, w jakim jest, ale trudno. Myślę wam dziękujemy za uwagę, do zobaczenia w następnej wyprawie.